Pozwólcie mi odejść do domu Ojca.
Najdrożsi bracia i siostry, o 21:37 nasz ukochany Ojciec Święty wrócił do domu Ojca. Módlmy się za niego. Ostatnie godziny życia Ojca Świętego wypełniła nieustanna modlitwa wszystkich osób towarzyszących mu w chwili pobożnego odejścia, w której współuczestniczyły tysiące wiernych zgromadzonych na placu Świętego Piotra.